Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale Milky Plus. Słuchajcie, witam was bardzo gorąco. Jak widzicie, jestem, słuchajcie, na kontynencie. Przepłynęłam naprawdę wiele mil, słuchajcie. Była jeszcze jakaś burza, jakiś sztorm, słuchajcie, błyskało się i tak dalej. Ja myślałam, że ja po prostu nie dopłynę, ale i w ogóle straciłam totalnie orientację, słuchajcie, w pewnym momencie w terenie. Kurde, to jakieś zieloną góra będzie. Proszę, ej, ej, proszę iść. Nie chcę ciebie, nie chcę cię. Dziękuję. I słuchajcie, no jakby ja bym nie znalazła tego miejsca, gdyby nie, słuchajcie, to coś, słuchajcie, tam się to tak świeciło. Ja po prostu, ja nie mogę, jak się <laughs> wystraszyłam, słuchajcie, ja mówię, że to jest po prostu hit jakiś. Dobra, słuchajcie, ja idę spać po prostu, idę po prostu spać, tak będzie najprościej. Oczywiście możecie sobie łapeczkę do góry, słuchajcie, ale masakra, co tutaj się dzieje. Dobra, bierzemy oczywiście nasze łóżko pod pachę, zbieramy, słuchajcie, łódeczkę, ponieważ dopłynęłam do dosyć dużego lądu. Ja nie mogę, to było po prostu straszne, naprawdę nie wiem, co tutaj się działo, ale okej, słuchajcie, w każdym razie łapeczkę do góry możecie zostawić, jeżeli chcecie, oczywiście subskrypcję również na ten kanale, ponieważ jest bardzo mile widziana, słuchajcie, no subskrypcji nie zostawię, no mi nie zostawić subskrypcji, no ale dobra, słuchajcie, oczywiście. E, lecimy, e, ponieważ no tutaj jesteśmy, znalazłam tutaj takie coś, słuchajcie, jakąś, nie wiem, latarnię morską, whatever, słuchajcie, nie wiem, co to jest. W każdym razie oczywiście tam sobie idziemy. Ym, no nie wiem, co tam mogę, słuchajcie, znaleźć, no, boję się, że to jest to samo, co zawsze, słuchajcie, i co, to, co wszędzie, co nie, że wiecie, że po prostu w dół jakiś tam wiri. No i te trzy, te trzy wejścia, no ale nie wiem, słuchajcie, zobaczymy oczywiście. Mam nadzieję, że to będzie coś, yy, mimo wszystko, słuchajcie, fajnego. Gdzie jest mój żelek? Dobra, tutaj mamy mojego żelka, to się tam po prostu wstrzelimy, będzie najłatwiej, okej. Okay. Jesteśmy i co my tutaj mamy, słuchajcie, czy możemy jakoś tutaj przejść sobie tędy? Dobra, dobra. O, widzę też, że tu jest nawet dróżka, słuchajcie, jakaś i tam jest dróżka, zobaczcie, jo, gdzie ona prowadzi, dobra, nie wiem, w każdym razie, słuchajcie, najpierw zajmijmy się tą latarnią. Tak myślę, że to jest latarnia, nie wiem, dobra, słuchajcie, wbijamy tam. Nie ma, słuchajcie, schodów w dół, czyli to nie jest to, co zawsze, dobra, słuchajcie, myślę, że to jest coś innego, dobra, w końcu coś znaleźliśmy, wow, znaleźliśmy w końcu coś innego, to jest po prostu niemożliwe, dobra, słuchajcie, lecimy oczywiście tam na górę. I alo, alo, okej. Co to jest za glowstone? Mogę to zebrać? Bo to chcę, <laughs> słuchajcie, zabrać, dobra, słuchajcie, biorę to, biorę to. Um, to, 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 to jest normalny glowstone? Ale jak to? No nie, no serio, no to ja to nie chcę tego, słuchajcie, w takim razie. Dobra, trochę to popsułam to, jakby, okej. Nikt nie zauważy, słuchajcie, nikt nie zauważy. Mamy tu jakieś łóżko. Mamy tutaj diamentowy miecz, drewno, okej, jakieś tam niepotrzebne rzeczy, tu mamy kowadło, mamy tutaj do muzyczki, no w sumie to nic nie ma, słuchajcie, ale to wygląda całkiem, jakby tutaj ktoś mieszkał, w ogóle patrzcie, jak daleko jesteśmy od naszego domu. Trzy tysiące kratek, cztery tysiące w zasadzie, jo! Masakra jakaś. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, no, nie wiem, myślałam, że to będzie coś więcej. E, no ale co, no mamy łóżko, jakby tutaj ktoś mieszkał, no nie wiem, no ja tylko że tych rzeczy nie biorę, to mi nie jest w ogóle potrzebne, słuchajcie, no jedyne sobie, dobra, mogę sobie to tak zamienić z tym. No i troszeczkę cobblestone'a możemy sobie zabrać, no ale cała ta reszta, słuchajcie, nam się totalnie nie przyda, także w sumie nie biorę stąd nic. No bo to nie ma nic ciekawego, słuchajcie, także nie wiem, no liczyłam na coś fajnego, słuchajcie, ale niestety się przeliczyłam, no jakby okej, nie wiem, czy tutaj coś jeszcze jest, czy nie, ale, ale spoko, słuchajcie, spoko, słuchajcie. Dobra, teraz jak widzicie, mam tutaj jakąś dróżkę, no to ja bym chciała tam pójść, ale Ale dróżka się tu kończy. Gdzie jest dróżka dalej? Halo? Dalej dróżka. Ej, nie ma dalej, <laughs> nie ma dalej dróżki. Dobra, słuchajcie, więc yy, nie wiem, po co ta była ta dróżka, ale okej, mamy tutaj w ogóle jaki fajny widok, jak to jest ładnie mega. Patrzcie, wow. Ej, tu jest naprawdę bardzo ładnie. Fajne miejsce jest ta latarnia w ogóle. Nie, no mega ładnie tu jest, słuchajcie, zobaczcie, jaki fajny mamy, to jest widok stąd na wszystko. Dobra, słuchajcie, lecimy tam, jakie fajne drzewo duże, moi drodzy, patrzcie, jakie giga drzewo. Wow, naprawdę fajnie, fajnie tutaj to wszystko wygląda. Yy, no ładnie, słuchajcie, nie powiem ładnie, zobaczymy gdzie... Oj, tu jest jakaś drabinka! Czekaj, zabijmy tego zombiego. Tam jest jeszcze ogóra, to ja go też, słuchajcie, wyeliminuję, bo yy, jakby on tutaj nam wybuchł, to byłby przyps. Okej, tam jest jeszcze... <gasps> O nie! Babcia, dobra, słuchajcie. O, no i druga babcia, no i co, co ona tutaj robi? Won, won, nie! Dobra, okej, już myślałam, że mnie strzeli, słuchajcie, tymi swoimi jakimiś potkami. Dobra, w każdym razie, słuchajcie... <gasps> Ja! Co my mamy, słuchajcie? Ale fajnie, jaka fa- <laughs> jaka faza, co to jest? Dobra, tak będę chodzić, słuchajcie, ale pożar tam jest, słuchajcie, o kurcze, o kurcze, blaszka, dobra, słuchajcie, bywa. W każdym razie mnie to interesuje najbardziej teraz, słuchajcie, jakaś sekretna baza w drzewie, co to ma być, słuchajcie, ja, faktycznie. Okej, okay, mamy enchanting, mamy tutaj platin... Ile one mają H P, dobra, to biorę. Okej, to też sobie zabiorę, dobra, pochodnie nie biorę, ponieważ mam dużo, to jest jakiś, jakiś okej, węgiel, to jest creeper głowa. Ja nie mogę w ogóle, i no mega ciekawe, w sensie, wiecie co, ja tutaj mi się podoba to łóżko, ja sobie zamienię to łóżko, w sensie jakby, <laughs> mam nadzieję, że nic się nie skapnie, ale pomarańczowe łóżko jest ładniejsze. Dobra, wywalę tutaj te wszystkie niepotrzebne moje itemy. Nie no, powiem wam, a co tutaj ktoś mieszka, jak faktycznie nie jesteśmy, słuchajcie, sami? No to by było, powiem wam, że mega ciekawe. Jest tutaj coś jeszcze? Chyba nie, słuchajcie, chyba to wszystko. Wow, no nie no, powiem wam, że mega, słuchajcie, fajna sprawa. Yy, nie wiem, co to są za miejsca w ogóle, czy to jest jakoś powiązane ze sobą ta latarnia i to. Nie wiem, słuchajcie, czekajcie, sobie tutaj to zaznaczę, że yy, pokój w drzewie, pa, pokój w drzewie i latarnia, okej. Niech będzie pokój w drzewie i latarnia. Yy, dobra, słuchajcie, lecimy dalej oczywiście na północ. Ja nie mogę, nie no, powiem wam, że ciekawe, słuchajcie, wrócimy tutaj kiedyś może i zobaczymy, słuchajcie, co tutaj jest ciekawego. Nie będę też jakoś od da, da, daleko się odchodzić od tego, dlatego że ja tutaj... Tam coś jest? Myślałam, że tam są jakieś szyby, a mi się przewidziało. W każdym razie, słuchajcie, no nie wiem, no fajne miejsce, słuchajcie, całkiem fajny ten nowy kontynent. Yy, mega mnie to interesuje, słuchajcie, myślę, że sobie tutaj pozwiedzamy to oczywiście. Wydaje mi się, że nie będzie się różnił niczym niż ten mój normalny, na którym ja mieszkam, słuchajcie. Ale w ogóle jest strasznie ładny, patrzcie. Ma tyle rzek i tak dalej. Strasznie ładnie tutaj jest, moi drodzy, muszę wam powiedzieć. To muszę przyznać, że naprawdę to jest bardzo ładnie. Nie wiem, u mnie nie było tak ładnie, w sensie, no nie wiem, no może to dlatego, że wiecie, że już się przyzwyczaiłam i już nie dostrzegam tego piękna mojego wokół, ale mimo wszystko, słuchajcie, tu jest naprawdę bardzo ładnie, tak ślicznie, słuchajcie, tak no, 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 nie wiem, inaczej, po prostu inaczej. Tutaj widzę, że mam jakiś inny biom. Tam jest ciekawy biom, to tam sobie w sumie poleciała teraz. Jaki biom w ogóle dziwny. Dobra, słuchajcie, taki fajny, zielony, strasznie jaskrawy, okej.
Ym, może tutaj będzie coś ciekawego, nie wiem, czekajcie, czekajcie, tam jest też drzewo jakieś większe. Tutaj jest też te, te jakieś, nie wiem, taki jakiś pokój ciekawy. Chyba nie, no tutaj już nie ma nic. Ale widzę, że to jakiś Cave Spider, co tutaj robisz? Ała, jeszcze mnie otruł, co za skubaniec mały, słuchajcie, masakra jakaś. Dobra, musimy sobie zjeść. Tutaj są jakieś góry już, chyba z tego, co widzę na minimapce. E, wejdźmy tam, słuchajcie, dobra, wiem, że postawiłam te pochodnie, już trudno. Ła, moi drodzy, patrz, nie mogę się żelkiem przeżelkować, bo mnie bije i od razu w dół lecę. Masakra, dobra, słuchajcie, już żyjemy. Tutaj mamy jakieś góry, ale ten, ten biom nie jest zbyt jakiś ciekawy, słuchajcie. Myślę, że to jest to samo, co wszędzie. Tam mamy jakieś owieczki, słuchajcie, no nic ciekawego, słuchajcie, nic szczególnego. Myślę, że możemy po prostu się wrócić i polecieć sobie tam gdzieś żelkiem. E, nie wiem do końca, w sumie nie mam pomysłu, słuchajcie, gdzie mam iść, dlatego że no pierwszy raz tutaj jestem, jak widzicie zresztą. Także no nie wiem, e, ale sobie oczywiście tam pójdziemy. Tam mamy jakieś niebieskie drzewo w ogóle, co to, co... Ciekawe, dosyć ciekawe. E, tutaj mamy raczej wszystko to, co było, słuchajcie, ale poza tym, tym sekretnym pokojem, że tak powiem, w drzewie e, i, i latarnią, bo tego jeszcze akurat nie widziałam. E, no ale ciekawa sprawa, słuchajcie, bardzo ciekawa sprawa. Myślę, że tam możemy się na chwilę jakiś, na jakiś czas osiedlić nawet, słuchajcie, bo nie wiem, tak myślę, żeby na przykład nie wracać w ogóle do domku i tak totalnie rozpocząć, słuchajcie, nową przygodę, wiecie, o co chodzi. Ale nie wiem, czy mi się chce po prostu zaraz wszystko zbierać, ponieważ mamy już dużo nazbieranych rzeczy, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł po prostu. Więc chyba wolę nie. Um, ale kurde, powiem wam, fajnie tu jest, strasznie miło w ogóle, to jest tak strasznie przyjemnie, słuchajcie, nie wiem, no jakoś tak czuć, że to jest inny klimat. Nie wiem, możemy się tam, słuchajcie, wystrzelić, ponieważ tutaj też jest, zobaczcie jak ładnie, to ja strasznie lubię takie rzeczy, że są takie skały i wiecie, jakby takie obudowane z trzech stron i z jednej strony jest, słuchajcie, na przykład widok na morze, no nie, to jest najlepsze, co może być w ogóle. Ja bym w ogóle chciała mieszkać nad morzem, w sensie w realnym życiu, co nie, no w Minecrafcie tym, ba- <laughs> tym bardziej zresztą. Yy, dobra, tutaj yy, nie byłam, słuchajcie, jeszcze chyba na takim biomie, w sensie wiem, że były, ale jakoś tak u mnie na tamtym świecie, ale jakoś tak nigdy się w to nie zagłębiałam, ponieważ jakoś tak mnie nie interesowały te biomy. Um, no i chyba tutaj też nie ma nic ciekawego, słuchajcie, tak mi się wydaje, nie wiem, no możecie mi pisać. Jeżeli jest tutaj coś ciekawego, to mi po prostu piszcie, bo tam jest jakaś fajna góra duża, także ja tam się wyżelkuję, ponieważ góry duże naprawdę są bardzo ładne. Okej, no ta jest fajna, bo jaka woda ładna, patrzcie. Taka niebieska mocno, to jest normalna woda w ogóle? Nie wiem, pierwszy raz widzę taką wodę, taką ładną, niebieską. Okej, tutaj mamy, słuchajcie, jakąś łąkę, zobaczcie, tutaj mamy dużo takiego terenu fajnego. Także tam możemy się, słuchajcie, przejść i pooglądać, co my tutaj mamy ciekawego. Ale chyba, no to wydaje mi się, że nic, słuchajcie, tutaj nie ma takich, wiesz, że wiecie, rzeczy ten. O, to jest ładny kwiatek, ja sobie go zabiorę. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, um, myślę, że tutaj już nie będzie nic takiego jakiegoś nowego, ale ja mam nadzieję, że i tak coś znajdę, słuchajcie. Ale intryguje mnie dalej ta latarnia i ten pokój, słuchajcie, bo to wydaje mi się, że nie jest normalne. Okej, tam mamy jakiś domek, zobacz, <gasps> wioskę znaleźliśmy. Ja, dobra, słuchajcie, chciałam bardzo znaleźć wioskę. Fajnie, że znaleźliśmy, okej, dobra. Możemy, słuchajcie, tutaj się teraz przejść i pooglądać, co my tutaj mamy. To są jeszcze te stare wioski, wiecie, to jest jeden dwanaście dwa Minecraft. Dlatego, że na jeden piętnaście nie ma niestety modyfikacji fajnych. Ho, o, okej, ty masz tutaj takiej drogi, jesteś człowieku.
Co, jaki to jest bezsens w ogóle? Za szmaragda możesz sobie upiec rybki. Jaki bezsens w ogóle, totalny głupota po prostu. Dobra, słuchajcie, to nie ma nic ciekawego. A ty, ty, ty co mi tutaj oferujesz? Okej, ty już lepiej, dobra, ty już lepiej. Spoko opcja. E, ale dalej, dalej ciężko, słuchajcie, dalej ciężko. Mała jest ta wioska. Myślałam, że tutaj będzie coś fajniejszego, takiego większego. Okej, tam jest to, co, co, to, to, co widzieliśmy już. Dobra, to i mega gościu, no ja bym chciała otworzyć drzwi, a ty mi stoisz na wejściu, nie mogę wejść. Ja tutaj chciałam tylko zobaczyć, co tutaj masz ciekawego, a ty mi tutaj stoisz i, i nie da się, słuchajcie. Dobra. Ten sobie życzy, słuchajcie, ten. No jak to się nazywa? To, słuchajcie, no nie? Więc za to sobie pozbieram. Nie wiem, czy on też ziemniaki chciał, ale po prostu pozbieram, słuchajcie. Nie wiem, to się może przydać zawsze. To jest co? To są też ziemniaki, dobra. No to zbieramy. Siup, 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 siup. Raczej tutaj nie wrócimy, słuchajcie, nigdy. Oni nas raczej nie zapamiętają. Także jakby, nie wiem, nie przejmuję się, słuchajcie, niczym. Lecę sobie tam jeszcze pozbierać, słuchajcie, troszeczkę się może z nimi powymienia-, powymieniamy. To zawsze fajna sprawa. Także oczywiście ja tutaj lecę o marchewki, okej. To też się przyda. No i tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, dwa te, dobra, spoko. I tam jeszcze chyba na początku gdzieś było przy samym wejściu. Także ja bym sobie tutaj też się przeszła. Dobra, o, mamy tutaj jakieś, także to oczywiście pozbieramy. Nie wiem, ile on tylko sobie życzył tego, yy, tej pszenicy. Ale to zaraz ogarniemy. Dobra, tam są jeszcze buraki, ale myślę, że jeżeli chodzi o buraki, to raczej tego nie będziemy zbierać. Yy, to jest takie, takie, nie wiem, burak, nigdy nic nie robiłam z buraku, więc nie wiem, słuchajcie, co, co można z tego zrobić. Dobra, słuchajcie, zjedzmy sobie jeszcze rybeczkę, bo widzę, że jest naprawdę ciężko. Dobra, zjedzmy sobie jeszcze. Okej, i słuchajcie, zbieramy dalej, zbieramy dalej. Okej, marchewki, to się przyda. No i ziemniaki. Dobra. Okej, słuchajcie, ale jesteśmy normalnie złodziejaszkami. Okej, mam nadzieję, że nie, nie wkurzą się o nas. Zobacz, czy to byłeś ty, gościu? Nie, to nie byłeś ty. Ja szukam tego innego, tego fajnego gościa, twojego kolegi gościa. Bo tutaj rosną w ogóle te, to niech sobie rosną. Okej, to byłeś ty? Tak, to byłeś ty. dwadzieścia, dobra, no powiem wam, że to troszeczkę kiepsko, dobra, haha, okej. Okej, i co, i wiedziałam właśnie, że on chciał ten. Yy, wiedziałam, że on chciał chyba te. Dobra, to sobie go pozbieramy. Dobra, dobra, dobra. Ha. Okej, dobra. Co z tego, że mu to ukradłam? Yy, nie, nikt nie musi o tym wiedzieć. Dobra, sobie zabierzemy jeszcze więcej tych emeraldów. Dobra, coś jeszcze mi tutaj proponujesz? No i czterech, jaki w ogóle to jest takie głupie, słuchajcie, to jest tak nieopłacalne. Ja nie wiem, słuchajcie, kto handluje z tymi N P C, tak wiecie, tak, tak wszystko bierze, ale dobra. Ym, taka jest ich praca, słuchajcie, więc tak, ja tutaj wbijam do ciebie. Czy tutaj masz mi coś ciekawego do zaoferowania za trzy... No nie, ty nie masz nic ciekawego, no to, no to się, no to, no to się zamknij. Dobra, okej, siedź sobie tam, gdzie siedzisz. Nie interesuje mnie. Dobra, pan, czy ma coś pan za ten? Nie ma nic pan. A pan? Pan tym bardziej. Dobra, czy mamy tutaj więcej y, Janów? Pan, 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 panowie Janie, pan, pan, pan Jan? Poszukiwany pan Jan, słuchajcie, z, który dobrze, dobrze wymienia. No nie wiem, czy tutaj ktoś będzie jeszcze fajny, który dobrze wymienia. Dobra, słuchajcie, zabierzmy sobie jeszcze to może zboże. E, może się to przyda, nie wiem. E, tutaj jest jeszcze jakieś zboże, którego nie zebraliśmy. No i czy jest to jakiś pan Jan? Tutaj jest pan Jan. Halo? Dobra, słuchajcie, chyba nie ma pana Jana. E, więc sobie tutaj wykorzystamy to, że nikogo nie ma i słuchajcie, sobie tutaj położymy łóżeczko i prześpimy się po prostu.
I zaraz jak wstajemy, to dalej, słuchajcie, lecimy i ogarniamy, słuchajcie, tych N P C całych. Dobra, tylko sobie zbiorę yy, ładnie ten, yy, nasze łoże vipowskie. <laughs> W ogóle lepiej dobrze, mam nadzieję, że nie umrzemy, dlatego że jak umrzemy, to będzie przypał, słuchajcie, giga przypał. Ej, zabierzmy sobie jeszcze tego ziemniaka, bo to się przyda. Dobra, ho, ho, uuu, a tutaj widzę, że zombiaczki chyba idą kogoś wyeliminować, ale dobra, ym, tutaj panowie mają jakiś dobrą, dobry towar. Tutaj pan widzę, że średnio bardzo, bardzo średnio. Tutaj są za marchewki, no już nic nie mam, proszę pana, już nic nie mam, naprawdę, ale tutaj widzę, że więcej. Za dziesięć możesz mieć emeralda, okej. O, pff, bez sensu, bez sensu. Nie, no ja tutaj, proszę, panowie, panowie, no ja nie wiem, no nie wiem, nie podoba mi się to w ogóle tutaj. Dobra, ja stąd idę, bo naprawdę tutaj nie ma co z nimi handlować. Jeszcze, słuchajcie, tych ogarniemy, ale to są już ci, co widzieliśmy i oni nie mają nic ciekawego do zaoferowania. Dobra, zabijemy tego im um, pająka i wywalimy, słuchajcie, te niepotrzebne rzeczy, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy. No i myślę, że słuchajcie, to wszystko mamy tutaj w ogóle głowę znowu biegło. Okej, jest fajna sprawa. I teraz tak, słuchajcie, teraz po prostu e, sprawdzam, gdzie tutaj się kończy ten, e, ta ścieżka. Tutaj się kończy, czyli to oznacza, że moi drodzy, tam będzie jakaś wioska. Także oczywiście lecimy tym razem na W, czyli to jest zachód, słuchajcie, na zachód, dziki zachód, słuchajcie, będziemy super, kurde, tymi, mam nadzieję, że spotkamy jakichś kowbojów czy coś, nie wiem, zobaczymy. Oczywiście, w każdym razie tam, słuchajcie, powinna być gdzieś jakaś wioska, także mam nadzieję, oczywiście liczę na to, że, że coś będzie fajnego, także oczywiście tam sobie e, zmieniamy troszeczkę kurs. E, zobaczymy, czy tutaj coś fajnego spotkamy. Widzę, że tutaj są nawet ciekawe góry, ale dobra, słuchajcie, na razie lecimy po prostu sobie do nich. Wow, <laughs> to było mocne, okej. Lecimy dalej. Fajnie byłoby, gdybyśmy, słuchajcie, znaleźli więcej tych wiosek, dlatego że ja strasznie lubię handlować z tymi N P C. To jest strasznie fajne, ale tutaj akurat nie mieli nic ciekawego, ale na Palionowie, słuchajcie, na moim głównym kanale, jeżeli nie oglądacie, no to zapraszam was bardzo serdecznie na mój główny kanał, chociaż myślę, że raczej oglądacie. Mm, to tam właśnie, słuchajcie, ogólnie to yy, dużo fajnych tych... Yy, oj, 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 oj. Tam właśnie znalazłam fajną wioskę i tam super, kurde, w sensie do, mega jest opłacalne wymienianie się, słuchajcie, to jest taki biznes, bo za parę tam patyków macie pełno strzał, także to jest naprawdę super sprawa. Także akurat mi się udało, jeżeli chodzi o palionowo i o wioskę. Naprawdę giga mi się udało, ale dobra, słuchajcie, lecimy dalej do przodu, ja tutaj naprawdę liczę na to, że coś znajdziemy fajnego. Dobra, naszym żelkiem musimy się podżelkować. No i co, czy to jest tutaj jakaś wioska? No mam, miałam nadzieję, że to gdzieś będzie dosyć blisko, ale może się okazać, że będzie tak naprawdę bardzo daleko, a kurde, no nie chciałam za bardzo odchodzić jakoś daleko, za daleko od tej latarni, od tego pokoju w drzewie, no ale chyba będziemy musieli tak zrobić. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy, słuchajcie, coś fajnego, ale tam i tak nic nie było ciekawego, także słuchajcie, myślę, że to tam możemy puścić, słuchajcie, w niepamięć. Tak, tak się patrzę teraz na minimapkę, czy tutaj idziemy i gdzieś, ym, no jest coś przed nami fajnego, ale jak na razie niestety nic nie widać na horyzoncie. Tu mamy jakieś jaskinie, ale to to tam jaskinie wszędzie są pewnie... Jest, dobra, mamy wioskę, dobra, widzę, widzę, widzę wioskę, yo, halo, halo, dobra, przyszłam was <laughs> okraść. Yy, czekajcie, tu jest wioska, dobra, patrzcie, jaka, jaka w ogóle kozacka wioska, ja!
Ale ekstra, słuchajcie, dobra, taka wioska w górach typowo, dobra, słuchajcie. Dzień dobry, widzicie, przychodzi Milki tutaj, która okrada wioski. Yy, poproszę, słuchajcie, te ziemniaki. Te ziemniaki się bardzo przydadzą, oczywiście marchewki tym bardziej. Psiup, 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 psiup. Tutaj widzę, że mają państwo fajne rzeczy, to oczywiście to pozbieram. Ho, ho, oni tak tylko ho. Ja im kradnę, oni ho. <laughs> Jakby well, słuchajcie, tak bywa. Mm, dobra, tutaj masz mi za dwadzieścia dwa tom, okej. To jest opłacalne, ja to sobie zabiorę. Ho, ho, dobra, dobra, dobra. Tutaj mogę też sobie to, słuchajcie, wyhandlować. Ale to jest ten sam, słuchajcie, bardzo... Ej, oddawaj mi moją marchewkę. To jest podobny gościu, słuchajcie, do tamtego, co był. Nie wiem, mam nadzieję, że to oni nie mają tych samych tych. Wszyscy nie mają takiego samego, wiecie, jak to się nazywa. Yy, no, tych wymian, słuchajcie, tych całych transakcji. Ten sobie zbiera, no i co? I zebrał mi moją, słuchajcie, z, z, ten. Ale w ogóle tego drugiego nie, bieli, nie, nie braliśmy. Dobra, to, to jest ten drugi. O, a ten ma opłac bardziej opłacalny, ma mniej, słuchajcie. O wiele bardziej opłacalne. No widzicie, słuchajcie, no to to się już opłaca, to się bardzo opłaca. Dobra, to ja tutaj poproszę w takim razie yy, to, o to. Yy, lecimy, słuchajcie, dalej. Tam jest jeszcze domek Kowala. Tutaj ten jest villager sobie, kurde, nie wiem, co on robi. Yy, tutaj, no jest średnio, średnio, słuchajcie, powiem wam. Dobra, no kurde, strasznie podobne są te yy, wszystkie te. Bardzo podobne, nie wiem, dobra, idziemy do Kowala, bo ten Kowal mnie bardzo interesuje, ale najpierw jeszcze oczywiście zahaczymy o więcej. To już się w ogóle, dobra, ten jest najlepszy, osiemnaście tylko pod ten, sobie prosi, więc super. E, ale tutaj jest jeszcze gościu. Okej, ten chce takie coś. Dobra, to ten jest nieopłacalny bardzo, ten jest bardzo nieopłacalny, tutaj już u niego byliśmy. Także jak na razie tutaj ten pan, pan, pan Janusz tutaj jest bardzo spoko gościem. Widzę, że tutaj też coś jest. Ja tutaj ci pomogę wejść, wiesz? No, pomogę ci wejść, okej, dobra. <laughs> Spoko gościu. Tutaj, ej, gdzie on jest? No tutaj jest, dobra, już myślałam, że mi zniknął jakoś w ogóle, już myślałam, że mam jakieś zwidy. No i ten, słuchajcie, też, też kiepsko dosyć, także słuchajcie, idziemy stąd yy, i lecę teraz, słuchajcie, na górę. O, w ogóle ten, co robi, słuchajcie, widzieliście go, patrzcie, on sobie popełni samobójstwo, chyba nie wiem, co on robi, dobra, on gada z kurą. Yy, w każdym razie najpierw sobie do niego jeszcze pójdziemy. Yy, no i ten gość tutaj, okej, to jest nawet spoko, nawet spoko, ale nie chcę z tą handlować. Yy, nie jest mi to na rękę. I teraz tak, pójdziemy sobie tutaj i zobaczymy, czy tutaj mają coś panowie. Okej, no powiem wam, że liczę na coś, coś fajniejszego. Tutaj możemy, dobra, w sumie nie biorę, słuchajcie, tych rzeczy, bo to totalnie jest bez sensu i to, nie wiem, nie będę tego używać i tak. Tam jest jakiś domek, ale to już wiemy, co to jest. No i to jest ten sam gościu, którego już ogarnia, ogarnialiśmy. Duża jest ta wioska, słuchajcie, bardzo duża jest ta wioska, więc fajnie, ale sobie oczywiście tutaj pookradam więcej. Yy, I oczywiście dokonam ciekawych wymian transakcyjnych tutaj. <laughs> Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że oni w ogóle są mega głupi. Yy, zbieram im, słuchajcie, te marchewki, handluję się z nimi. No, ja tylko, słuchajcie, tutaj zyskuję, ja tylko i wyłącznie tutaj zyskuję. Dobra, ten tutaj widzę, że się cały czas otwiera. Panie, pomóc ci pan. Proszę bardzo, nie ma sprawy. Ale teraz mi dobrze tutaj zahandluj coś. No, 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 no.
Kurde, no kiepskie mają te wymiany, słuchajcie, mega kiepskie, jakby... No nie wiem, słuchajcie, nie wiem, to się nie opłaca tak do końca jakoś mega. Okej, to sobie wywalimy. Taki, tak średnio bym powiedziała, słuchajcie. W sensie ja bym naprawdę liczyła, że tutaj, wiecie, coś, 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 coś co można, żeby był jakiś gościu, co naprawdę można fajnego kupić za te emeraldy. Dobra, tam jest jeszcze jakiś ukryty w ogóle. Tak? Okej, on tutaj w ogóle już poszalał, słuchajcie, tak i to tak totalnie. Dobra, wiedziałam, że co to jest. Janusz, <laughs> dobra, okej. Okay. Tutaj trochę nie opłaca się, to się opłaca, to się opłaca, ponieważ to jest najtaniej chyba z wszystkich, tak mi się wydaje. Ym, dalej masz tak jak wszyscy mają. No i tutaj nie masz nic ciekawego. Dobra, słuchajcie, no ja już tutaj okradłam, myślę, że całą <laughs> wioskę i już sprawdziłam, słuchajcie, z wszystkimi tych wymian. No i no nie wiem, czy jakoś to bardzo się, słuchajcie, opłaca. Niektórzy tak, niektórzy nie, no ale szkoda, słuchajcie, no, że nie ma takiego jakiegoś, wiecie, takiego mega fajnego, słuchajcie, gościa. Raczej u wszystkich jest prawie to samo, więc tak trochę żałuję, słuchajcie, że tutaj u wszystkich jest prawie to samo. Dobra, ale to już z tym gościem gadałam już. Ho, ho. Okej, ten jest słaby. A ten? Co ma tutaj? Ten jest też słaby dosyć. No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, czy tutaj jeszcze jest coś ciekawego. Tutaj widzę, że urosły jakieś ten, yy, żyto, także ja to sobie zabiorę oczywiście. Tu jest jakaś ta, to sobie też zabiorę. Okej, tu mają jakąś dziurę w ogóle. Wow! Aha, to są te takie, patrzcie. Siup. Okej, dobra, nieważne. Yy, w każdym razie, co my tutaj jeszcze mamy? Co my tutaj jeszcze mamy? No on jest słaby. No możemy te mar- marchewki, słuchajcie, z nimi przez ten handlować. Okej, niech będzie. I tutaj jeszcze nam urosło jakieś żyto, to sobie to oczywiście zabierzemy. Tutaj mam jeszcze jakiegoś ziemniora, to też zabierzemy. Yy, I coś jeszcze, słuchajcie, tutaj jest jakiś fajny gość. Będziemy oczywiście jeszcze zrobimy jakąś ostatnią wymianę i skończymy. O, z nim się opłaca, tylko że nie mam tyle żyta już. Niestety, bo już nasze żyta pszenicy, to jest pszenica, nie? No, to jest pszenica, ja cały czas, no to mówię żyto, sorry, no nie wiem, czy to jest poprawnie, ale... E, ale nieważne, słuchajcie, nie znam się niestety na tym. Czy tutaj coś było na górze? Myślałam, że tutaj na górze były ten, był jakiś gościu, dobra, nieważne. E, tu jeszcze, zobaczcie, to jest jakiś stary gościu, bo ma brodę, to on, on okej, o, to jest coś nowego, tego jeszcze nie było, ale no niestety nie mamy tyle, żeby, słuchajcie, z nim pohandlować. Z tym gościem też jeszcze nie handlowaliśmy, ale on ma to, co wszyscy mają. Także fajne mają wyjście, słuchajcie, z domu, naprawdę bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Dobra, to im troszeczkę pomogę, bo tutaj widzę, że jest naprawdę, nie wiem, kto był architektem, ale <laughs> ciężko, ten też jest uwięziony w ogóle, biedaczyna, dobra. No nic, no tutaj sobie mnie, słuchajcie, nie ma nic ciekawego, naprawdę liczyłam na to, że tutaj coś fajnego będzie, ale niestety, no tak niby spoko czasami, ale czasami nie, także no słabo, słabo, słuchajcie. Myślę, że oczywiście w następnym odcinku ciąg dalszy naszej przygody, e, gdzieś tam polecimy. Ci sobie gadają, słuchajcie, o polityce. Na kogo głosujesz, co, gościu? Ten jest słaby. Ten też, słuchajcie, dobra, nieważne. E, w każdym razie, no nie wiem, słuchajcie, no myślę, że po prostu w następnych odcinkach sobie gdzieś polecimy. Ja tutaj poczekam na to żyto, słuchajcie, pozbiorę, pozbieram więcej emeraldów, mam nadzieję, że znajdziemy jakąś nową wioskę i tam będą fajniejsze, słuchajcie, oczywiście wymiany. Ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Widzimy się jutro o godzinie siedemnastej, dzisiaj o osiemnastej u Elizki oraz o osiemnastej trzydzieści na moim głównym kanale. Także dzięki, że byliście. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, papa. Pa. Do zobaczenia.